Witam Wojtku z Bombasu, proszę pozdrowić Julkę Beskę z Wrocławia.
Z Wrocławia pozdrawiam. Szyjka. Uciekło. Mogę powtórzyć jeszcze raz. Coś.
Ona była non stop mokra, mokra, non stop mokra. Żeby ona była non stop mokra, mokra, mokra. Całe te.
Trochę muszę bardziej.
Ekipa Skies RKLW. 5 złotych.
To będzie słychać.
Major pozdrow Nestora, Grzesia, Adriana i Kubę, jesteś sprawiedliwy i akuratny człowiek, samodzielny ugulem i nasz Doany Dres Bundro.
Tylko przeskakuje to. Ale tutaj głośnik jest, to będę słyszał.
Ona była non stop mokra, mokra, non stop mokra. Żeby ona była non stop mokra, mokra, mokra. Całe te.
Kula z Augustowa. 4 złote.
Kala z Augustowa.
Pozdrawiam syna Krzysztofa Major i Krzysia, zróbcie telemyjkę.